Witam Was, tutaj Buczko, a to będzie tutorial, jak zwiększyć udźwig w Morrowindzie. Wiem, że wiele osób by chciało to sobie wprowadzić, że się tak wyrażę, ale niewielu wie jak. Ja do przedwczoraj też byłem w tej nie większości, ale metodą prób i błędów znalazłem rozwiązanie. Wygląda to tak. Do tego posłuży nam program The Elder Scrolls Construction Set, który można ściągnąć albo zainstalować z drugiej płyty Morrowinda, jeżeli ktoś ma zakupiony. Klikamy w file, nie wiem, czy to się czyta file, nie wiem, jak to się czyta, nie będę w to wnikał. Data files, zaznaczamy plik główny Morrowinda, to jest morrowind.esm master file. OK. To nam trochę zamiesza, bo się wczytują wszystkie obszary w grze, wszystkie postacie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, gdy nam się to wczyta, wchodzimy w zakładkę Gameplay, Settings, znowu Gameplay i szukamy komendy f encumbrance str mult. Ona jest tutaj i zmieniamy jej wartość z 5000, czy ilu tam jest. Ogólnie zamiast piątki ma być 500. Wpisujemy 500, dajemy Enter. I to nam tutaj mamy gwiazdkę, że nam się to zmieniło ładnie. Wychodzimy z tego. Dajemy chwilę, save. Teraz zapisujemy nasz plugin. Obojętnie jaką nazwę, to nie ma znaczenia. Dobra. Tutaj nam wyświetla, czy jest zapis udany, czy nieudany. No tak. Po zapisaniu tego pluginu wchodzimy jeszcze raz do data file. Tutaj mamy morrowind.esm, nasz plik główny. I nasz plugin jest domyślnie zaznaczony i ma status aktywny. Klikamy OK. Znowu nam trochę zamiesza. No i po zamieszaniu klikamy Save. Tak dla pewności nam się zapisuje. Wychodzimy z tego i musimy to odpalić przez Morrowind Launcher. Gdy już odpalimy Morrowind Launcher, klikamy pliki i tutaj sobie zaznaczamy nasz plugin. Jeżeli wszystko będzie dobrze, powinniście po wejściu do gry, nawet po wczytaniu, bo piszę tylko, że mogą wystąpić problemy, ale ja takich problemów osobiście nie miałem. No to po wczytaniu gry powinno być wszystko ok, powinniście mieć udźwig 15 tysięcy. Dziękuję, to by było na tyle. Trzymajcie się.